Dobry wieczór. Szanowny wielki książę Fryderyk wysłał depeszę do kapitalistycznych inwestorów, którzy mieli założyć swoje inwestycje na terenie Kajzerogradu. Depesza brzmi: szybsze inwestycje dadzą większe zyski. Należy także rozbudować siatkę budynków oświaty i kultury, które będą dofinansowywane przez Komitet Finansowy Wykonawczy. Szanowny wielki książę Fryderyk w swojej depeszy do kapitalistycznych inwestorów zachęca ich dofinansowaniem lub ogólnym zyskiem z inwestycji na terenie między innymi Kajzerogradu. Ale nie tylko, liczą się inne duże miasta, ale one też nie są aż tak ważne, jak wieś, która bardzo szybko potrzebuje silnej rozbudowy i nie tylko pod względami, które napisał szanowny wielki książę Fryderyk, ale także względy infrastruktury czy komunikacji są bardzo na tamtych terytoriach ważne. Kniaziowska Komisja Wyborcza wydała sondaż, który pokazuje, na którą partię by obecnie zagłosowali mieszkańcy Wielkiego Księstwa Królików. Dalej na pierwszym miejscu znajdują się Fryżokrzyżowcy, ale z niewielkim zyskiem wyborczym, bo zaledwie 2 punkty procentowe. Następnie Unitat Uszacki, który przegonił socjalistyczno-agrarną Przymierze Samoobrony Wielkiego Księstwa Królików, mając 16%. Przymierze Samoobrony ma trochę mniej. Natomiast Stronnictwo Wiejskie, gdyby teraz były wybory, miałoby wielki sukces na swoim koncie, ponieważ ich poparcie sięgałoby ponad 10%. Ma 11%. Unia Rolnicza około 10%. Rada Sumologiczna równe 8%. RPK, ostatnia partia, która by się dostała, miałaby zaledwie 1,3%. Następnie trzy partie, które by się nie dostały Senatu, gdyby w dniu dzisiejszym były wybory. Imperialiści kniaziowscy, BB+ i Partia Ekoterrorystów. Media państwa komunistycznego oskarżają demokratyczne Wielkie Księstwo Królików o przeprowadzanie na ich terenie zamachów terrorystycznych. Wielkie Księstwo Królików w styczniu 2024 roku po upadku powstania baseniarystycznego w Kajzerogradzie stało się państwem bezpiecznym i wolnym od terroryzmu. Samo Wielkie Księstwo Królików nigdy nie szerzyło i nigdy nie będzie szerzyć, ani obecnie nie szerzy terroryzmu dla świecie. Dlatego oskarżenia w stronę demokratycznego i spokojnego, bezpiecznego państwa Wielkiego Księstwa Królików są bezpodstawne.
Kwestia braku mieszkań na rynku handlowym w Wielkim Księstwie Królików zostanie wkrótce rozwiązana. Dzieje się tak z dwóch powodów. Pierwszym, który już trwa obecnie, są mniejsze inwestycje, między innymi w bogate kamienice, takie jak tutaj, murowane czy dobrze ogólnie wyposażone, nawet jeżeli są drewniane. To już zmniejsza popyt na mieszkania w Wielkim Księstwie Królików. Natomiast już wkrótce przyjdą wielkie inwestycje mieszkaniowe, które zapewnią każdemu królikowi i każdej króliczej rodzinie mieszkanie w swoim mieście. Wielkie inwestycje kapitalistyczne, które wkrótce nadejdą, będą największym sukcesem wielkiego księcia Fryderyka w pierwszym półroczu 2025 roku. Teraz na tej fotografii widzimy tylko bezkres pól, bezkres trawy i bezkres niczego. Już wkrótce, bo za parę miesięcy w tym miejscu będzie widoczny jedynie bezkres wielkich wieżowców i inwestycji prowadzonych dzięki reformom bohatera, szanownego wielkiego księcia Fryderyka. Także zamiast bezkresu traw będzie bezkres betonu i drewna, z którego zostanie wybudowana silna cywilizacja Wielkiego Księstwa Królików, która całemu państwu pokaże, jaka jest silna i potężna, budując całe wielkie miasta, całe wielkie ośrodki miejskie i wiejskie. Wielkie Księstwo Królików do czerwca 2025 roku będzie najnowocześniejszym i najlepszym państwem na świecie. To wszystko dzięki bohaterskim reformom szanownego Wielkiego Księcia, które nadchodzą. Także Kniaziowska Agencja Prasowa informuje, że inwestycje wielkie osiedla kapitalistyczne, które mają powstać na terenie Kajzerogradu i innych dużych miast Wielkiego Księstwa Królików, mogą rozpocząć się już dzisiejszego dnia. Spadł niemiły i bardzo agresywny hejt w stosunku do krowy Nuny. Na początku przypomnijmy, krowa Nuna jest śnieżno-biała. Jest ona najcięższą krową na świecie, a co za tym idzie najpiękniejszą, ale także najdroższą, ponieważ została sprzedana za 4,2 miliona dolarów. Także mieszkańcy w Brazylii, gdzie się urodziła i początkowo mieszkała, chodzili do jej obory, aby jej oddać pokłon, jako cześć wielkiej i potężnej krowie Nunie. Jednakże w środowisku międzynarodowym została ona skrytykowana. Krowa Nuna została nazwana grubą, co jest dla niej bardzo niemiłe, ponieważ ona przez tyle lat swojego życia specjalnie budowała największą masę w świecie, aby stać się najdroższą, czyli najcenniejszą krową na świecie. Teraz płacze cały dzień w swojej oborze w USA, ponieważ jest wyzywana przez wszystkich od grubych krów. Dobry wieczór, zapraszam na wywiad FFR-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest największa w Wielkim Księstwie fanka krów, tak zwana krówkara. Dobry wieczór pani. Co pani sądzi o atakach hejtu na krowę Nunę?
Straszne, wstrząsające i bardzo niemiłe. Krowa Nuna jest dla nas bardzo ważna. Jej czyny, czyli między innymi to, że mieszkańcy Brazylii chodzili jej składać pokłony, jest dla nas czymś wyjątkowym. Powinniśmy się na Brazylijczykach w tym momencie zacząć stylizować i też pokłaniać się krowie Nunie, a nie nazywać ją grubą krową. Dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.